Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj tak trochę temat, który został wywołany przez dyskusję pod ostatnim odcinkiem, czyli o takich, powiedzmy, małych pięćdziesiątnicach, które się pojawiają. Ja o tym już 3 lata temu mówiłem, no ale rozumiem, że ktoś te 3 lata temu mógł nie słuchać. I myślę, że no, muszę to pokornie jakby przyjąć na klatę, że prawdopodobnie jestem jedynym, który słuchał wszystkich odcinków kazań, rozważań na dzień dobry. Dzieje apostolskie, pierwszy rozdział, werset 8 mówi: ale weźmiecie moc Ducha Świętego, kiedy zstąpi na was. Czyli jakby warunkiem otrzymania czy wzięcia tej mocy jest to, żeby zstąpił. Będziecie mi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei i Samarii, aż po krańce ziemi. No i bardzo często ten fragment jest rozumiany właśnie jako taka trochę, można powiedzieć, naszkicowanie i misji, ale też trochę, można powiedzieć, w jakimś sensie, przynajmniej do pewnego stopnia jakby tego, co się w Księdze Dziejach Apostolskich dzieje. Oczywiście krańców ziemi tam jeszcze nie ma, no ale to, że apostoł Paweł gdzieś idzie do Rzymu i że generalnie chce właśnie tam, no jakby Bóg mu każe, tak? Najpierw iść do Europy, do Macedonii, potem z tej Macedonii ostatecznie go kieruje przez Jerozolimę, ale jednak do Rzymu. Oczywiście tam są pewne rzeczy na końcu takie niedopowiedziane, no bo Paweł jeszcze żyje i jakby no nie można zakończyć jego tej historii, no bo w takim, a nie innym momencie po prostu Łukasz pisze Dzieje apostolskie. Natomiast ten 8 werset, czyli jakby Jerozolima, Judea, Samaria i aż po krańce ziemi, myślę, że też jest ciekawe właśnie, żeby nie tylko spoglądać na to w perspektywie jakby pracy misyjnej, ale też zstąpienia ducha. Znaczy, zwróćcie uwagę, że w jakimś sensie tak to mniej więcej jakby każdy z tych etapów jest trochę zarysowany. No nie mówię, że idealnie, żeby też nie o to mi chodzi, ale gdzieś trochę tak, można powiedzieć, w pewnym cudzysłowiu Duch Święty tak wstępuje. Znaczy wstępuje najpierw na, powiedzmy, na taką najbardziej oczywistą grupę, czyli właśnie Judejczyków, Żydów tamtego czasu związanych z Jerozolimą, ze świątynią. A potem wstępuje również na wyznawców Jahwe, ale już nie tak zupełnie, powiedzmy, trochę synkretycznych, tak my byśmy dzisiaj powiedzieli, czyli ludzi, którzy no, czczą Boga Jahwe, ale nie do końca tak, jak powinni, tak? Na Samarytan. Tu mamy Dzieje Apostolskie, 8 rozdział. I to jest też ciekawe, bo tutaj jakby dyskusja jest w ogóle taka, że jakby oni się nawracają, ale Ducha Świętego jakby nie ma. I to w ogóle pytanie, co znaczy, że nie ma Ducha Świętego? No, Niektórzy mówią, darów nie ma. No ale ktoś może powiedzieć, <coughs> nie ma tego, co było na początku w Jerozolimie. I można zadać pytanie, czy w takim razie w ogóle jakby oni mają udział w tym błogosławieństwie, skoro jakby my mamy, ale co z nimi? No i <clears throat> też można zadać pytanie, czemu tak musiało być, że Piotr i Jan się musieli pojawić. No mnie osobiście najbardziej przekonuje jakby taki argument, żeby te dwa kościoły nie funkcjonowały oddzielnie, żeby to nie było tak, że Samaria jakoś otrzymuje ducha zupełnie niezależnie od Jerozolimy, bo wtedy Jerozolima by się mogła wypiąć, powiedzieć, a co nam do Samarii. To trochę jakby Bóg ich przytrzymał, tak? Też są różne takie, powiedzmy, dziwne teorie właśnie, znaczy właśnie na podstawie tego 8 rozdziału, tak, że chrzest duchem jest po nawróceniu, no bo jakby oni przyjęli słowo pańskie, ale jeszcze nie otrzymali ducha. No tak, ale jest jakiś powód ku temu i myślę, że to nie jest powód taki, że to jest jakiś wzorzec nam tutaj opisany, bo wzorce mamy raczej w listach apostolskich. Generalnie w pierwszym Koryntian jest wzorzec taki, zresztą Rzymian też, no, że generalnie człowiek, który się nawraca, ma Ducha Świętego i tyle. Natomiast, już tak już nie wchodząc w te wszystkie niuanse, ale generalnie co do zasady jest tak, że no nie można się nawrócić, nie będąc przekonanym przez Ducha i nie można być owcą Jezusa, nie mając Ducha. Chociaż możemy o różnych dojrzałościach rozmawiać i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj właśnie myślę, że jakby troską Bożą było to, żeby ten Kościół był jeden. A skoro żeby był jeden, no to żeby właśnie Piotr i Jan mogli pójść, jakby, żeby to przez nich jakby to, żeby to było to samo ciało, żeby organicznie rzecz biorąc, historycznie rzecz biorąc, to było to samo ciało. No i potem mamy Piotra i Korneliusza, czyli właśnie ludzi przybliżonych, tak, pogan, ale wierzących w Jahwe. I na nich też wstępuje Duch Święty. I teraz, kiedy już patrzymy na to właśnie, że oni mówią językami dokładnie tak samo jak Żydzi na początku uczniowie, no to zwróćcie uwagę, bardzo ważne pytanie, 47 werset. Czy może ktoś odmówić wody, aby ochrzcić tych, którzy otrzymali Ducha Świętego, jak i my? Czy innymi słowy, ten chrzest to nie jest kwestia chrztu, żebyśmy też zrozumieli. To nie jest tak, że po prostu chodzi o chrzest. No, chrzest jest jakby dowodem tożsamości, to znaczy, że przynależymy do siebie, że tworzymy jedno ciało, tworzymy jeden kościół.
To nie jest tylko kościół, to nie jest tylko jakaś formalność, nie, no to jest nowe obrzezanie, można powiedzieć. To jest nowa przynależność, nowy znak tożsamości. Więc teraz jakby musiało się wydarzyć coś takiego, żeby ci Żydzi byli przekonani, że jednak ten Korneliusz się kwalifikuje. Więc jeśli na nich zstąpił duch tak jak na nich wcześniej, aha, no to okej, no to należymy do siebie. To w takim razie to tak. No i potem dokładnie tak jest. 11 rozdział, 18 werset. Jeszcze tak widać, jakby ten Piotr, widać, że on wie, że nie mają opór, wie, że im to nie pasuje do obrazka. I generalnie tłumaczy się. A gdy zacząłem mówić, 15 werset, stąpił na nich Duch Święty, jak i na nas na początku i przypomniałem sobie słowo Pana, gdy powiedział, Jan chrzcił wodą, ale wy będziecie ochrzczeni Duchem Świętym. Jeżeli więc Bóg dał im ten sam dar, co i nam, którzy uwierzyliśmy w Pana Jezusa Chrystusa, no to jakże mogłem przeszkodzić Bogu? No nie mogłem. A no nie mogłeś, Piotrze, rzeczywiście. Aha, a to więc i poganom Bóg dał upamiętanie ku żywotowi. No i przyjęli ich. Popatrzcie, przyjęli Samarytan, przyjęli pogan. Gdyby nie było takich widzialnych oznak, to by ich nie przyjęli. No i w końcu ostatnia grupa, to mamy uczniów Jana Chrzciciela w Efezie. I apostoł Paweł ich przyjmuje i tam już myślę, że to nie jest taka jakby super istotna w tym sensie, że jakby no to nie jest taka tak potężna grupa jak poganie jako tacy. Natomiast no, być może znowu dla Łukasza, który to pisze, jest to ważne, bo być może spotykali takie grupy i w tym momencie takie świadectwo, że jakby Paweł jakby też jakby udzielił tej grupie, no takiej trudnej, można powiedzieć, też takiej grupie pomiędzy trochę, bo no, kim byli uczniowie Jana Chrzciciela? Ani zwykłymi Żydami, ani w pełni chrześcijanami, no gdzieś ludźmi pośrodku, tak? Ludźmi, którzy byli przygotowani na Jezusa, ale jeszcze Jezusa nie poznali, więc w pewnym sensie jakby ta grupa też potrzebowała takiej inkorporacji do Kościoła. No i dostała. Dostała. Więc myślę sobie, że no, że tak to należy rozumieć. Trzeba to rozumieć w taki sposób, że mamy po prostu jakby takie widzialne oznaki włączenia poszczególnych grup, które istniały wtedy na różnym etapie, można powiedzieć, dojrzałości duchowej. Ale wszystkie jakby zostały włączone. Jakby myśl, myślę, taka ogólna z tego jest taka, że kimkolwiek byś nie był, jakby przynależysz. W tym sensie przynależysz, że jakby Bóg ciebie nie odtrąca, nie odrzuca. Twoja grupa też się kwalifikuje. Czy jesteś uczniem Jana Chrzciciela, czy zupełnym poganinem, czy jesteś Samarytaninem, czy jesteś Żydem, nie ma znaczenia. Wszyscy możemy wejść. Wszyscy Przez wiarę w Chrystusa mamy dostęp i dostajemy ten sam dar od Ojca. I tyle. No, jedno i drugie jakby potwierdza, tak, się nawzajem, że ty masz wierzyć, a Duch Święty będzie obecny w twoim życiu. A skąd wiemy? No wiemy, bo zstąpił na ciebie, na mnie, wstąpił na, jakby jest obecny pośród was. Aha, no tak. Aha, no właśnie tak. No to dobrze. Panie, dziękujemy Ci za to, że wszyscy są zaproszeni i daj nam, Boże, się cieszyć, daj nam się doświadczać też Ciebie. Dziękujemy Ci, że Panie działasz, że jesteś tym, który przyciąga, ale też tym, który tłumaczy i tym, który wprowadza w społeczność i zmieniaj nas, Panie, i prowadź, i bądź uwielbiony. Niech Tobie będzie chwała. Z Bogiem i do zobaczenia.